Hej, cześć, siemano wam wszystkim. Ja jestem LordOfWolfs. Witam was bardzo serdecznie we vlogu, czyli Wilcze Vlogi. Lecz zanim przejdziemy do tematu odcinka, czas na intro. Teraz w tym odcinku będziemy gadać sobie o wykształceniu, czyli o edukacji, wykształceniu i co bym zmienił w jej procesie, w procesie edukacji i tak dalej. Dobra. Czyli zaczynamy. Pierwszym aspektem w tym monologu jest moje wykształcenie. E, obecnie mam tytuł zawodowy inżyniera. Ja konkretnie skończyłem inżynierię danych o specjalizacji programista baz danych. Wcześniej e, ukończyłem techniką i mam tytuł technika organizacji reklamy. E, obecnie robię magisterkę na kierunku zarządzanie inżynieria produkcji. E, studia dzienne, dlatego mog- mogą się filmy nie pojawiać. Zresztą będę o tym mówił o planach. E, teraz zostawmy mnie. No i przejdźmy do tego, co bym zmienił w procesie edukacji. Pierwsze, nie zwiększałbym e, lekcji religii czy etyki godzin, bo jestem co prawda osobą wierzącą i praktykującą, ale w szkole powinniśmy się dowiedzieć też o wszystkich wiarach i tu bym to zmienił troszkę, bo umówmy się, na niektórych, w niektórych szkołach, to zależy dużo od szkół, mamy praktycznie cały czas kierunkowo jedną wiarę, jedną wiarę, jedną wiarę. To po prostu jak ktoś chce się dowiedzieć o coś więcej o wiarach, to musi sam lecieć i się dowiadywać. Na przykład ja dużo wiem, dajmy na to, o innych wiarach i no powiem wam, niekiedy są ciekawe informacje, ale po prostu to zależy od was. Tak mamy wolną wolę. Co do historii i wieści, że ma być obowiązkowy nowy przedmiot, czyli tam historia lokalna albo dwudziestego wieku. Hmm. Największą szkodą, z tego co pamiętam, u mnie przynajmniej było wałkowanie w gimnazjum. Też jeszcze chodziłem, było od nowa praktycznie tego samego, co było w podstawówce. Uff. <laughs> Nie powiem tego głośno, ale aż się chcę przekląć. Bez przesady, wałkujemy. E, wałkowaliśmy od prehistorii, zanim doszliśmy do baroku, to już był koniec roku. Szkolone, no. Ech. Powinny być kontynuowanie toku i skupienie się równomiernie od historii globalnej, przez historię kraju, po historię lokalną według mnie. O lekturach, pozwólcie, że zamilczę, bo jak ja byłem w gimnazjum, to aż prawie wybuchnąłem śmiechem, no później też wybuchałem śmiechem, się dowiadywałem, co ma moja kuzynka, która chodzi do podstawówki teraz. Generalnie na niektórych przedmiotach powinniśmy praktycznie stawiać, co nam się przyda w codziennym życiu. Na przykład jak było takie przysposobienie podstawy przedsiębiorczości, no to słusznie na przykład pity wypełnialiśmy. To muszę pochwalić swoją, e, swoje technikum. <laughs> Czyli generalnie skupienie się na praktyce niż na teorii. To już będzie puenta tego dzisiejszego vloga. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Krótki vlog jak zawsze, ale od tego one są. To ma być krótka wypowiedź moja na ten temat. Zapraszam was do linków w opisie, a także subskrypcji oraz lajkowania kanału, jeśli wam się to spodobało. Dzięki za uwagę. Cześć!